Mr. Elo i gramy na serwerze mysg.pl i gramy na Blitz. Dobra. Od teraz jesteś śmiertelny. No właśnie, ja muszę mieć strasznie blisko mikrofon, bo jak ten. No ja chłopie też, bo jak ja nagrywam, to też mam takie problemy. O, ja też, fajnie. A. Co? A masz coś do jedzenia? I masz i jeszcze arbuzy, przyznaj. Proszę, max HP? No nie, jeszcze dwa. Masz coś jeszcze? No! Daj sobie trochę. Nie, muszę... No, ej, chodź do najbliższego gracza. Tak, ale kliknij na mnie prawym klawiszem myszy kompasem. Kliknąłeś? No i teraz ci pokazuję na kogoś innego. Chodź, chodź tam. Mi też. <laughs> Jaki? Jest skrzynka. O, ale nice itemy. Nice, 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 nice. Ej, Stasiek, gdzie ty jesteś? Patrz. Czekaj, buciki. Homu nie mam, ale masz to. Ty. Masz to. Chyba tyle.
Dobra, chodź, bo on jest tam, bo on jest poza tą kopalnią. Ej, lol, patrz, gdzie jesteś. I chodźmy tam do tamtego domu. Ktoś tam... Ja mam miecz złoty. To! Pokaż. Pokaż, daj obczaić. Lol. Tam masz patyk? O, super. Dobra. Ej, chodź na ten statek. No nie, jak mi laguje. Chodź na statek. Kurczę, no patrz. O, jak mi laguje głupio. No! LOL! A, pa, pa. Co? To dawaj szybko łuk. Sorry, chciałem w ciebie. Znaczy, <laughs> nie chciałem w ciebie. Kurde, dawaj. Nie, czekaj, chodź na razie na łuki. Pomóż mi! Stasiek, masz więcej strzał! Sorry, sorry. Zabiłeś kogoś? Mam pół serduszka, muszę sobie coś zjeść. Zabili mnie. <laughs> Jaki? Nie pomyśl. Zginąłeś? Zginąłeś? Dobra, na którą cię arenę? No, dobra. O, ja biorę klasę, o, fajnie. I to by było fajne, gdyby w jakiejś klasie, na przykład w klasie, czekaj, na przykład w klasie ninja, by się jeszcze dostawiało na przykład level 1, to by było spoko.
Kto jest? No i co z tego, ale... To. To napiszę się jedna to będzie część pierwsza, a druga część druga. A ja mam długi łuk. Ej, gdzie jesteś? Gdzie? Ja też się nie widzę. Dobra, trudno. Idziemy stąd. Nie. A! Uciekaj! Uciekaj! No! Ej, ty chyba weszłeś w złą arenę. Trzeba sprawdzę, czy jesteś. Fajnie, nie macie. Ty wyjdź. Dobra. A no. No chyba. No dobra, dawaj, na którą arenę? No dobra. No. Dobra. No bo możesz dopiero po wystartowaniu gry. SGW to Stasiu 2-2. Ha. No a teraz ty. No wow.